Walk down slow when the lights source. Tell my bitch I make a living on the race course.
Witajcie, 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 witajcie. Z tej strony Luźny Lukaszero i witam was w Heroes of the Storm. Zapraszam was na mojego YouTube'a, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, no i oczywiście oglądajcie. A teraz będziemy walczyć, wal, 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 walczyć.
No dobra, przygotujcie się do walki.
Masz ochotę przelać trochę krwi?
No i załatwione. Nie lekceważ mnie.
O, jaki fajny, robotyczny. Musimy to wygrać.
Gotowi?
No i załatwione.
Zaczynamy za dziesięć sekund. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dokopcie im!
Ale dostał.
Naprzód! Zemsta jest blisko.
A,
Po co walczyć samotnie?
zginę.
Rany, to było mistrzowskie!
Zginąłem. Nieładnie.
Nie ma dla mnie spoczynku.
Nieładnie to zrobili ze mną.
Mój los w moich rękach. Błagaj o swe żałosne życie. Chodź, Wróg rozpłynął się w powietrzu.
No.
Znów jestem zdrowy. Zrobione.
By trochę pomogli.
Ruszać do ataku! Jestem ci wdzięczna. Chwilowo.
Wybierz talent.
To powinno wystarczyć, uzdrowicielu. Słucham. Jestem ci wdzięczna. Chwilowo.
Dobra. A w ogóle nikogo jeszcze nie dowaliłem, nie?
Jestem ci wdzięczna. Chwilowo. Na.
Moja magia płynie już poprzez komnaty świętych.
Ruszać do ataku!
Strażnicy!
A.
Nie dopuśćcie do nich śmiertelników!
Jestem ci wdzięczna. Chwilowo.
Muszę się uleczyć.
Właśnie, ktoś jakiś atakujący by mi tu mógł pom- pomóc, a nie?
Znów jestem zdrowa. Jestem tutaj. Nie okazywać litości. Kończy mi się magia. Chodź, sługo. Jestem ci wdzięczna. Chwilowo.
Zaraz.
Aj, ogłuszenie.
Upadłem, żeby się podnieść.
Dwa dedy mam. O.
Nie ma dla mnie spoczynku.
Hmm, coś nam psują.
Naprzód. Walczę dalej.
Dobra, przybiliśmy się.
Moc moich świętych. Jesteś potężniejszy niż przypuszczałem.
Znów jestem zdrowa. Mój los.
Jezus, kto to jest? Grande? Możliwe.
Nikt nie może przetrwać.
Wow.
To powinno wystarczyć, uzdrowicielu.
Niezła kontra.
Brzydzę się tobą.
Wybierz talent.
Wróg nadciąga. Zwycięstwo jest...
Załatwiony!
Niech me oko będzie zawsze celne. Zemsta jest blisko.
Piękna sprawa.
Mam trzy asysty. <laughs>
Chaos jest wprost.
No i po parcie.
Blask wzmaga się w świątyniach. Wkrótce będą się pławić w świetle mojej chwały.
Och, już wyruszam. Nie sprawdzaj mojej cierpliwości. Walczę dalej.
Dobra.
Będzie grubo.
A.
Papanki, porciku.
Jestem ci wdzięczna. Chwilowo. Zrobione.
A, dostała.
Błagam o swe żałosne życie.
No, wytrwa!
Jestem ci wdzięczna.
Dwóch naraz.
Chwilowo.
Aha, nie dali nam rady.
Ale co, bo wiesz, uwielbiam wybuchy. Masz swoje pięć minut.
Auć.
Skradliście już dość z mojej świątyni. Wracajcie do swoich wojenek.
To powinno wystarczyć, uzdrowicielu.
Muszę się wycofać.
Wybierz talent.
Pomocy, pomocy, pomocy. Ach.
Ale masakra.
Wkrótce stanę do walki u twego boku.
Ej, nikogo jeszcze nie załatwiłem. Mm, bardziej robię tutaj ze wsparciem niż
Wróg zniknął. Cóż to za przekleństwo? Jaka w tym radość?
Dudusiek.
Jestem tutaj.
No, wypas!
Uważać tam.
Wsmaga się w świątyniach. Wkrótce będą się pławić w świetle mojej
Niech me oko będzie zawsze celne.
Załatwiony!
Uciekają przed nami.
Dwóch naraz!
A, dwóch.
Znów jestem zdrowa.
Dwóch załatwiłem. Pięknie.
Naprzód. Jestem ci wdzięczna. Chwilowo. Już idę.
Bot zniszczony!
Uciekają przed nami.
Piękna sprawa! Wybierz talent.
Ruszać do ataku!
Niezła kontra.
Dobra, odsuń się, odsuń się, odsuń się.
Basza no falortala!
Ale czad, bo wiesz, uwielbiam wybuchy.
Zwycięstwo jest blisko. To powinno wystarczyć, uzdrowicielu.
Masz swoje pięć minut!
A!
Walczę dalej.
Nie, wygrana.
Dobra nasza!
M V P.
Jaina. Niezła Jaina.
Epicko.
Epicko. No dobra. To w tym krótkim odcinku to by byłoby na tyle, więc się trzymajcie i do następnego. Hej, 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 hej.